Dobra, to zaśpiewamy. Spróbuję to zaśpiewać. Jedną nutę se zaśpiewamy i lecimy grać w Fortnite'a. Tylko ja nie jestem śpiewakiem i pewnie będą mieli wszyscy bekę. I pewnie zrezygnuję po pierwszej zwrotce, ale podoba mi się ta piosenka i chcę spróbować ją zaśpiewać. Czekajcie. Nie wczułem się. Jeszcze raz. Będziemy śpiewać. Stałem pod blokiem i stałem po cash, gdy było zimno i padał deszcz. Widziałem życie i śmierć. Nie wrócę już do tamtych miejsc. Miałem ziomalem znów nowy chleb. Wokalem oddałem to jedyny lek. Z zaciśniętą pięść. Już niczego nie boję się. Stałem pod blokiem i stałem po cash, gdy było zimno i padał deszcz. <laughs> Życie i śmierć. Nie wrócę już do tamtych miejsc. Wokalem oddałem to jedyny lek. Zaciśniętą pięść. Już niczego nie boję się. Ty, ale ja autotuna to ja nie mam, a ten typ na autotune. Kurwy chciałyby mieć wszystko za darmo. Wiem, jaką wartość ma banknot. Jak ja nie umiem. Jebać. Środkowy śle korporacją. Rzucam gwizdki przed walką. Dobra, pierdolę, ja jednak nie jestem śpiewakiem, nie? Rezygnuję z tego, gościu. Pakuję walizę, chyba przebranżowię się na disco polo, co wy na to? Jak ten. Zaraz śpiewam chyba Zenka Martyniuka, może mi wyjdzie, kurwa. Bez kitu. Przenoszę się na Zenka Martyniuka. Ta. Co do zanuta? Lepiej od Czuksa. Co ty gadasz? Jak ja lepszy chyba od Czuksa. Ej, Rafon, dodasz w Fortnite? No mogę cię dodać.